O, zacząłeś już?
Tutaj ma, mamy nowego No, no już, już, już.
Zaczekaj sekundę.
Okej, mam tutaj nowego osobnika na, na moim koncie.
Mm.
Nie znacie go. Ogólnie to robimy grę on Yep na Robloxie. Jak widać, robimy już ją, no nie wiem,
Play. Ej, a mnie tak słychać? Tak w ogóle?
powinno cię być słychać. Możesz wejść na mój kanał i zobaczyć.
E, Slay.
Więc jak wyjdzie gra, to możecie obczaić. Tutaj jest shop. Ja mam, y, trochę pomniejszyłem sobie ekran. Ogólnie to trzydzieści razy lepiej wygląda. Są tutaj różne sezony, jak w Fortnite. Tutaj na dole jest Classic. Tutaj jest Brookhaven, a tam wyżej jeszcze są doorsy, których nie widać, ale widać tam takie coś migające. O! Już teraz to, pod takim kątem widać te doorsy. Więc idziemy sobie. Na klasiku są checkpointy, a dalej już nie ma checkpointów, więc no. Będzie trudniej. A no i jeszcze taka sprawa, że dzisiaj raczej nie będzie live'a z Brookhavena. Znaczy nie z Brookhavena, tylko z... O kurde, z Rocket League'a. Spadłem. Chciałem sprawdzić. Ej, co jest? Ja mogę latać. A jednak nie. To mój kolega gdzieś poszedł. Ogólnie ten nie, nie jest jakiś trudny. Na pewno na klasiku nie jest. Ale... O kurde, kolizja graczy jest włączona. Tutaj jest sklep, będą tutaj Game Passy. O, y, poczekajcie chwilę, widzowie.
Co?
No. Y, no w sumie. Na co? O! Właśnie, ja sobie tak zapomniałem, że ja chciałem sobie kupić skina, ale już obiecałem tobie, że kupuję, więc kupuję tobie. Jeszcze będę musiał sobie dokupić fałdolca. To ci kupię tego skina. No, no, no. Za te dwa dni. No wiesz, już się wycofać nie mogę, bo stracę honor. Nie lubię być niehonorowym.
Dobra. To pa. No przez Fortnite'a. Pa. Witam Sigmy z powrotem. Okej. To są... O, witam.
Precelek, ja zaraz wracam, okej?
Dobra, a jakby co? To będziemy mogli zagrać za chwilę w Fortnite'a?
E, Jak mi się zainstaluje, to tak. Mam dopiero czterdzieści procent, nie?
No to jesteśmy... Ojej, bo do mnie Max dzwonił, czy gram.
A, no to dobra, to możesz.
Znaczy, nie...
W sensie nie, żebym ci rozkazywał. Czy
Nie, chwilę pobuduję jeszcze do tego live'a mamy.
nie.
No, no to tutaj są doorsy, są takie dwa, dwie postacie.
No spoczko.
Potem zrobimy tak, że po prostu będzie się iść do jednej, potem do drugiej i pewnie będzie jakiś inny sezon.
Zaraz wracam.
Tutaj są z drzwi, drzwi są mega łatwe i będziemy dobudowywać. Nie wiem, czy dalej robić drzwi, czy już coś innego. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm. To są jego hitboxy? Sprawdźmy, czy można. Jakie ma hitboxy. Nie. Hitboxy nadzwyczajne. Tylko od góry ma hitboxy. Okay, skoro ma tylko od góry hitboxy, czyli musimy mu zrobić skakanie po głowach. Dobra. No ja wrócę też, żeby były lepsze. A, no właśnie, jeszcze odpalę Fortnite. O kurde. Usunąłem. To jest, to się respi. Czemu to się tam zrespiło?
Okej, czyli stąd się skacze tutaj na jego głowę. No. Okej. Dobra, wiecie co, dobra? Kończymy live'a.
No.